Siema, dzisiaj wam pokażę, jak usunąć e, zbędne pliki i różne śmieci, które nam się gromadzą na naszym komputerze i my o tym nie wiemy. E, tu mi nie, nie chodzi mi o kosz i takie inne rzeczy, tylko trzeba bardziej sobie jakby wejść w głąb plików i usunąć je. Jak to zrobić? Wchodzimy w naszą wyszukiwarkę, wyszukiwarkę tutaj Windowsa, wpisujemy uruchom i tu klikamy, wystarczy kliknąć Enter. No jak widzimy, tutaj możemy, tutaj wpisujemy, pierwsze co to, to wpisujemy procent, temp procent, klikamy OK. Jak widać, ukazuje nam się okienko, gdzie mamy jakieś dużo plików. To są ogólnie śmieci, nie? Tu nie więcej ważące, ale tu też jakieś gromadzące się śmieci. Co robimy? Usuwamy je wszystkie. Pomiń albo spróbuj ponownie. Jak nie będzie chciało, to nie będzie chciało się usunąć, to dajemy pomiń. Bo niektóre pliki właśnie tak mają, że się nie usuwają. No widać, usunęło się tylko tamte jakieś e, foldery. A spróbujemy jeszcze raz. No jak widać, no musimy pominąć niestety, bo tutaj do, to się nie usunie niestety. Ale w większości przypadków się wszystko usuwa, tak więc nie ma, nie ma co się przejmować. No i mamy tu wszystkie pliki tu w koszu. Opróżniamy kosz. I jeszcze raz wchodzimy w tą aplikację uruchom. I teraz wpisujemy temp, ale bez, bez tych procentów. OK. No jak widzimy, tutaj już nam się ukazały inne pliki, je również usuwamy. Kontynuuj. Pomiń. No i jak widać, zbędne pliki się tutaj usuwają. Proszę bardzo. Nie wiem, ile tu miałem. No, nic tu się nie zmieniło, ale to zawsze jakieś śmieci, one cały czas się gromadzą w komputerze, na komputerze naszym. No to tyle w sumie w tym, tym poradniku, małym poradniku. Dzięki za oglądanie, siema, cześć.